Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Yy, właśnie tutaj przychodząc obok krzyża Pana Jezusa, jestem tutaj na, w paraf, koło parafii w Białymstoku Świętej Jadwigi, gdzie się odbywa codzienna adoracja. Każdego dnia od szóstej rano do dwudziestej pierwszej można przyjść sobie na modlitwę w ciszy, yy, porozmawiać z Panem Jezusem, a przychodząc obok krzyża, teraz tak, kochani, miałem taką refleksję w sercu, tak wpatrując się w naszego Zbawiciela, który oddał życie za nas, za nasze grzechy, żebyśmy mogli żyć wiecznie, albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I kochani, tak pomyślałem sobie, tak zacząłem rozkminiać, jak On wisiał na krzyżu. Bardzo cierpiał. Niewyobrażalnie cierpiał, po prostu to jest tak, takie katusze fizyczne. Nie dość, że jeszcze był tak ubiczowany, umęczony, całe ciało poranione, krew tryskała wręcz, żebym powiedział. E, korona cierniowa, wbijały się kolce w głowę. Nie dość, że jeszcze gwoździami wielkimi przybili go do drzewa. Niewyobrażalne cierpienie, kochani. I tak sobie myślę, Panie, i tak przypomniałem się, jak On modlił się. Zobaczcie, kochani, może w naszym życiu jest coś takiego, że e, chcemy jakoś odpłacić złem za zło, że mamy taką pokusę. E, zobaczcie, Pan Jezus modli się za swoich oprawców. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I kochani, tak sobie myślałem, zobaczcie, no Jezus modli się za swoich oprawców, za wszystkich ludzi, którzy szydzili z Niego. Zobaczcie, no im większa była złość, jakaś nienawiść, gniew nieprzyjaciół Pana Jezusa, e, im więcej z Niego drwili, szydzili z Niego. Tym, kochani, jeszcze większe okazywał im miłosierdzie. Z miłości do tych ludzi prosił Ojca swego w niebie, Boga. Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Może dziś byś miał, siostro, bracie, taką pokusę, żeby może odbić tą piłeczkę, pokłócić się z kimś, jak ktoś jak ci może, nie wiem, jakiś będzie ci ubliżał ze względu na to, że wierzysz mocno w Chrystusa, że Go kochasz, że robisz wszystko, aby żyć Jego słowem. W pracy bądź w szkole, nie wiem. I byś miała może taką pokusę, żeby odwzajemnić to, jakoś jej powiedzieć trochę jakimś takim, nie? Jak ktoś mówi, od, odbić tą piłeczkę. Dlatego nie warto, kochani, jesteśmy, zobaczcie, nie odpłacajcie złem za zło, ale błogosławcie, błogosławcie z całego serca. Pomódlcie się za tą osobę może dzisiaj. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ja, kochani, idę zaraz na adorację. Wziąłem ze sobą Pismo Święte. Lubię czytać w obecności Jezusa. Będę pamiętał też o was w modlitwie. Proszę też o modlitwę za mnie.
Ściskam Was mocno, zostawiam Was z refleksją. Niech Wam dobry Bóg błogosławi. Amen. Pokój, dobro.